Witam na kanale Strefa Fraga. Dzisiaj zajmiemy się porównaniem średnich czołgów z końcówki drugiej ery. Wykorzystamy do tego pięć czołgów. Niemiecki Leopard jeden A pięć, dwa czołgi amerykańskie, jest to M sześćdziesiąt A dwa oraz A trzy. Następnie chiński typ osiemdziesiąt wersja dwa oraz izraelski Magach sześć B. Pomijamy tutaj oczywiście czołgi premium oraz rosyjski T sześćdziesiąt dwa, dlatego że jest ze wczesnej drugiej ery, wiadomo, że będzie nieco słabszy od tych dalszych czołgów. I pomijamy również angielskiego Centuriona z tego samego powodu. W czym Leopard jeden A pięć błyszczy tutaj? Czas ładowania sześć przecinek trzy sekundy, to jest mistrzostwo w tej kategorii, ponieważ konkurencja siedem dziewięć, jedenaście dziewięć, osiem siedem i osiem cztery. Więc niemiecki Leopard pierwsze miejsce zdecydowanie. Następnie mobilność. Tutaj również Leopard wypada najlepiej, osiemset trzydzieści koni mechanicznych oraz sześćdziesiąt trzy kilometry na godzinę. Myślę, że tutaj, jak dla mnie, mobilność w czołgach średnich również jest ważna. Jest tutaj zdecydowanie najlepiej. Zasięg widzenia czołgu również i tutaj Leopard pięćset pięć metrów. Cała reszta czołgów niecałe pięćset metrów, Magach zbliżony do Leoparda pięćset metrów równe. Stopnie opuszczania lufy dla niektórych również istotne. dwadzieścia do dziewięciu Leopard, reszta stawki amerykańskie czołgi dziewiętnaście do dziewięciu, Magach również dziewiętnaście do dziewięciu. Najgorzej wypadł tutaj typ osiemdziesiąt, jest to siedemnaście do czterech. Następnie mamy czas celowania. Tu również Leopard wypada najlepiej, jeden przecinek siedem sekundy. U konkurencji jest to jeden osiem, dwa siedem, dwa, jeden osiem. M sześćdziesiąt A dwa ma aż dwie przecinek siedem sekundy, z tego powodu, że ma najmocniejszą lufę, armatę sto pięćdziesiąt dwa milimetry. Wszystkie pozostałe czołgi średnie tutaj mają taką samą lufę sto pięć milimetrów.
Wytrzymałość. Tutaj Leopard wypada najsłabiej, ale myślę, że są to bardzo małe różnice. Leopard dwa czterysta pięćdziesiąt, a najlepszy z nich Magach ma dwa tysiące sześćset. W obrocie wieży najlepiej wypada ten z najlepszym działem. Jest to M sześćdziesiąt A dwa, czterdzieści stopni na sekundę. Leopard wypada tutaj przeciętnie, trzydzieści sześć stopni na sekundę. I ostatnia kategoria, którą chciałbym nadmienić, jest niestety mocno na minus dla Leoparda, a jest to pancerz. Tutaj niestety konkurencja bije go na głowę. Leopard ma od pięciu do siedemdziesięciu milimetrów, u konkurencji jest to od sześciu do grubo ponad dwustu milimetrów. Więc grając Leopardem trzeba mieć głowę na karku. Musicie o tym pamiętać. Musicie również sami zdecydować, co dla was jest najważniejsze w czołgu średnim. Jak dla mnie wszystkie plusy najważniejsze Leoparda stawiają go na pierwszym miejscu. Myślę, że to na tyle z takiego porównania. Komentujcie, lajkujcie i co najważniejsze, subskrybujcie, żebym mógł dalej się rozwijać, co mnie bardzo motywuje. Do następnego odcinka. Cześć.